To znowu ja i tutaj jest po raz kolejny będziemy się bawić w, w Z Z, albo właściwie też w C F O P, bo to będą po prostu algorytmy, kiedy ten edge jest zorientowany i mamy ostatnią, ostatniego slota, ponieważ no, kiedy nie mamy ostatniego slota, to możemy się bawić w dużo in-, różnych rzeczy. To będą takie podstawowe algorytmy. No to pierwsze, no to też warto zauważyć, że wszystko jest zorientowane, bo się skipnie O L L. To jest taka prawie permutacja U. No to wyciągamy to, wyciągamy to jeszcze raz i wkładamy troszeczkę inaczej. No i dobra, i jakby to wyskoczyło nam na lewą rękę, no bo inwersów wam ogólnie nie będę pokazywał, bo po co na lewą i na prawą rękę, ale tutaj jest taki miły algorytm, że robimy jakby gruby, gruby sexy, czyli tak, i gruby sledge. Ewentualnie, gdy się ktoś chce bawić w skipowanie O L L. Dobra, no to co? To lecimy. Ten, te dwa, no to nic prostszego chyba nie będzie. Wybaczcie, że będę sobie przekręcał narożniki, ale no nie będzie mi się chciało setupować tego. No to w tym możemy wziąć do tego i sobie z tego wziąć tak. Możemy wziąć do tego i normalnie ten przypadek tak. I trzeci raz, czyli już nie będzie rolling popa, możemy sobie wziąć tak, czyli rozłączyć to od razu i złożyć i tego. No nie wiem, co kto woli, co komu pod rękę, to jest naprawdę jeden z takich przyjemniejszych. Um, no, wróć. Co ja zrobiłem? Um. Aha, bo to jest... No kurde, dobra. No to ten, ten przypadek, czyli te dwa, no to dwa razy sexy. Um, następny to jest taki. No to w tym już raczej bym nie rozdzielał, bo to jest bez sensu, tylko bym od razu wyciągnął to do tego przypadku i zrobił, bo to jest jeden z najszybszych, jakie, ja, jakie znam. Um, dobra, no to potrójny sexy, czyli że to musi iść tu, no. Inne przypadki te, do tego to ja znam tylko w wypadku, gdybym chciał brać i robić sobie, e, gdybym chciał sobie robić, e, no, w C F O P. Teraz wam pokażę tak przy O L, jeżeli wszystko jest zorientowane, to trzy razy sledge i będzie skip. Um, dobra, następne. E, Jak to się by... Dobra, no to ten. To ten albo bierzemy i tutaj, jak, no jak tutaj wyląduje, to już czemu nie, no i rozłączamy po prostu do tej sytuacji. Ups, um, tak, miałem, dobra. Albo bierzemy stąd R U dwa i tak. No, czyli nic specjalnego. Um, dobra, no to tutaj mamy taką sytuację kolejną. Ona jest mniej ciekawa. E, jakby to... Muszę sobie cofnąć ten algorytm, bo naprawdę on jest strasznie ciężki do tak, żeby sobie... Um, ups, dobra, ten, T dwa. Dobra, to, to z trzech pozycji. Pierwsza to jest tu jest, to robimy R dwa i tutaj jakby to chowam, więc to pcham tu. I się robi tu linia, to naprawiam i jest. No powiedzmy, że to jest całkiem spoko. Ja tego algorytmu używam dość dużo. Ups. Nie wiem, co in, z innego algorytmu sobie przeczytałem. Dobra. Jeżeli to jest tu, to możemy włożyć narożnik i przejść do tego. Też tak niektórzy lubią. I jeżeli mamy tu, to ten algorytm widziałem u Matsa Wolka, to jest włożyć narożnik i rozwiązać w ten sposób. Dobra. Ten, no to co? To albo robimy tak, albo jeżeli to mamy tu i widzimy, no to do tego sprowadzamy. No to ten teraz to T dwa, no to po prostu R dwa, R. Dobra. To to, ten przypadek, że tutaj mamy tak narożnik, to mamy to, no to albo wyciągamy i wkładamy. Wróćcie jak to, o, tak, albo jak ten narożnik się okazało, że jest tu, no to robimy to w ten sposób. No i jest. O, Pure Flip, to jest chyba, ta, to jest Pure Flip. Eee, dobra. Eee, T, T dwa, no to to jest chyba jeden z najprzyjemniejszych przypadków. Eee, przepraszam za Facebooka, już wyłączam. Roz... No i tak robimy. Dobra. O! E, dobra, dobra. Tylko sobie znajdę ten przypadek. Aha, dobra. Um, Jest, nie wiem, jak go cofnąć. Chyba go cofnę tym algorytmem. Dobra. Jak mamy te dwa, to też jest jeden z trudniejszych przypadków. No to ja bym zrobił ten algorytm, że niszczymy tego slota, bierzemy to do tego i od razu skracamy do tego tylniego slota do naprawy. Tutaj mam taki algorytm, no to tak. No i przy okazji jeszcze ten, no to tak. Czytam oczywiście ten, o, ten. Dobra. Te są z, z, niezorientowane. Um, ten przypadek, no to nie wiem, no ja bym po prostu schował to i włożył. Nic innego bym tutaj nie, nie kombinował, bo nie ma po co w sumie. Przy tym, no to przy tym to właściwie tylko do slota bym redukował i tak. Czy może coś jeszcze? O czym nie pomyślę? Hmm, może bym się skupił troszkę. Um, nie, raczej nie. Tylko to. Um, dobra. No to zwykłego slota pokazywałem, to pokazywałem. E, tu jest ta taka ciekawa sytuacja. R U. Nie. Tak. E, proszę zaczekać sekundę sobie. Muszę cofnąć ruchy z komputera, bo to nie wyjdzie. Nic mi dobrze. M, U, L, F, L. No i tu już widzę, że to jest beznadziejny alg, bo to są, to są na C F O P, no ale dobra, no to zignorujemy fakt, że nie ma E O, ale pokażę wam lepszy alg, no to on wygląda tak. Bierzemy tu, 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 tu. Wróć, to jest tak, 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 tak. No i dobra, mniej więcej jakoś tak. To ja ułożę tego O L A, żeby się nikomu nie mieszało. No taki algorytm tu mają, bo ja czytam sobie z takiego czystego F dwa L. To, no to, no nie wiem, no chyba tylko połączyć i tyle, no co ja mogę zrobić.
Tu to samo. No i to tyle. No dobra, no to następne to tam będzie coś bardziej poważnego. To są tylko takie suche algorytmy, gdyby ktokolwiek się zastanawia, jak ułożyć tego ostatniego slota, żeby nie zniszczyć E O, bo ja miałem takie problemy przy niektórych, jak się pierwszy raz uczyłem Z Z, no to taki filmik, powiedzmy, ułatwiający, ale nie dużo zmieniający. Dobra, no to, no to tyle. Cześć, trzymajcie się.